To, co martwe, pochodzi od żywego. To, co niskie, pochodzi od wysokiego. Nie na odwrót. Wysokie powstaje dzięki temu, że odpada od niego to, co niskie, ciężkie. Dzięki temu staje się wyższe, lżejsze. Stąd głęboki tragizm ewolucji kosmicznej. Jedna grupa istot musiała się obniżyć, aby druga mogła się wznieść. Niższym królestwom należy dziękować, że wyższe mogły się rozwijać. Analogicznie jedna grupa ludzi musiała się obniżyć, aby druga mogła się wznieść. Dlatego człowiek, jako ten wzniesiony w pokorze wobec stojących niżej od niego, powraca, aby wybawić odrzuconych, pozostających niżej, aby pomóc im się wznieść. Dzięki ich ofierze przetarł szlak, wytyczył ścieżkę, po której ci niżsi mogą kroczyć. To, co zwierzęce, odpada, odpadło od człowieka.